Witam moje kochane dzieciaczki. Będę nagrywać dla was rzeczy dzisiaj. Piękne, nadobne, swawolne oraz powolne. Nie wiem, co ja gadam. A tak jest. Więc znowu kolejny odcinek z Catsim wleciał. I w ogóle jestem kotem i jestem wolna. Muszę mieć małego kotka, Boże, jak ja umiem mówić dzisiaj. Dobra, teraz idziemy szukać sobie jakichś przeciwników, żeby po prostu ich pozabijać i mieć expa na to, żeby wreszcie mieć kotka, bo tutaj nie zależy to od czasu, tylko zależy właśnie od tego, jaką ilość się ma expa w tym pasku na dole. Jak ktoś nie grał w Catsim, to może właśnie nie wiedzieć. Więc ja tutaj generalnie informuję. Jezus, umrzyj, ty szczurze jeden. Ale to chcę mieć exp. No nareszcie. Jezu, jak ja słabo biję teraz. Ja wcześniej biłam więcej. Czemu ja tak słabo biję? Co jest? Dobra, generalnie mamy tutaj też inne rzeczy, ale mi się tutaj te inne rzeczy nie chcą zrobić, więc poczekam na... O właśnie, na moje posiłki. Niech tutaj się biją rzeczy. Witam number ponownie. Teraz idziemy szukać wiewiórków, o ile nam, no właśnie, o ile nam się tu nie pojawi nowa zwierzyna łowna. Ale nowa zwierzyna łowna się pojawiła, więc zaraz będziemy szukać wiewiórków. Na razie jeszcze nie teraz, ponieważ w sumie tak. Pokopytkuję tutaj. No nie, znowu mnie przejechał. Boże, czy wy nie widzicie kotów na ulicy? Zresztą w prawdziwym życiu to ja już bym była rozjechana tym kotem, ale nieważne. Tu są też szczury, dobra. Teraz się dobrze przyczaić i atak. Attackation. Attackation. Bigo. Dobra, jest szczur pobity. Teraz trzeba następnego szczura. Dobra. Mamy już rzeczy. Jezus, jaki ten kot jest wolny. A na innego kota się nie przełączę, dlatego że ten kot znowu będzie wolny wtedy.
I ten kot jest taki gruby. No ten kot jest gruby, przecież temu kotu się wlecze brzuch po ziemi. Ja rozumiem, jakby tam na przykład, nie wiem, było 6 tych kociaków, ale no kurde, na jednego kota taki bebech, ja pierniczę. Biegnij po tego... O nie, teraz się burza rozpętała, świetnie. Super po prostu. Teraz będzie walić piorunami i będziecie musieli mieć ostrzeżenia przed tym, że wali piorunami. Super. Gdzie tutaj są następne żabolce? Tu są? Nie? Tak? Gdzie one są? Ej. Co oszukiści, gdzie oni są? A tam są, dobra. O, aż 3. Hojnie nas obdarowali. I se pobiegli hen daleko. Mamy to. Teraz idziemy tu. Też bardzo pięknie po prostu. Czy ja mogę tego szczura dogonić? O, dobra. Koteł poszedł gdzieś tam hen go bić. I dobrze, że go pobił. Zapomniałam, że tu nie ma czegoś takiego jak to oczko w Wildcrafcie. Że to tak nie działa. Troszeczkę smutne, ale... Okej, zaraz w ogóle wejdziemy na farmę, to wam pokażę nowe otoczenie farmowe. Bo farma w sumie tutaj jest dość mała w porównaniu do Wildcrafta. Tak będę teraz wszystko porównywać do Wildcrafta, bo tak, w sumie Catsim była jedną z moich ulubionych gier odnośnie całego tego uniwersum Turbo Rocket Games. To była jedną z moich ulubionych gier, ale teraz przerzuciłam się na Wildcrafta i generalnie tam mi bardziej pasują te mechaniki. A tutaj już nie jestem do tego tak przyzwyczajona. W sumie może wrócę do tego. Niewykluczone, może wrócę do tego i się przyzwyczaję znowu tutaj i jak już się przyzwyczaję, to stwierdzę, łe, co ja widziałam w tym Wildcrafcie. A może być tak, że po prostu Wildcraft już mimo wszystko pozostanie tą najlepszą grą u mnie. To w ogóle wam powiem, że było śmiesznie, bo z moją byłą przyjaciółką sobie tutaj siedziałyśmy i wywoływałyśmy jakąś Samarę. Tak, nie pytajcie, ja byłam dziwnym dzieckiem. O, tutaj są te dynie, po których my żeśmy biegały zawsze z tą przyjaciółką na multiplayerze. O, właśnie tutaj są te dynki. Tu można było przez nie przechodzić. Przez niektóre się chyba nie dało przechodzić. Ale nie wiem. Nie wiem, przez które tak, przez które nie.
Tutaj była jeszcze ta beczka, w której każda z nas zawsze się bagowała. To było dziwne, ale śmieszne zarazem. Z tyłu jeszcze coś jest w sumie. Jeszcze jest kukurydza. Kukurydzka. Nie wiem, jak się nazywała dojrzała kukurydza. W sensie to takie na górze. Skaczan? Nie mam zielonego pojęcia, jak to się nazywało. Oświećcie mnie w sumie w komentarzach. O ile ktoś to ogląda oczywiście. Tutaj są słoneczniki, to jest coś posiane, jakaś obórka. W sumie na tej farmie powinny się respić kaczki. A w sumie mogę sprawdzić. Witam po raz ponowny. Sorry za jakieś szuranie w tle. Mogę tutaj właśnie sprawdzić tylko, gdzie to było. Oczywiście, że tam jest nowe. No gdzie to było? O, tutaj. Dobra, mamy to. I na farmie respiły się tak. Tu były te kury. Był tutaj kogut. Respiły się kaczki i jeszcze były świnie. O! Tutaj taka świnka się respiła. No. To chciałam wam w sumie pokazać. Jeszcze jedną taką rzeczą był nowo dodany boss. Czyli ten goryl. Dlatego jako taką ciekawostkę wam właśnie powiem, że nie ma od niego osiągnięcia. Po prostu nie ma. Właśnie, w sumie nie grałam w Wildcrafta ani w Catsim za bardzo poza odcinkami, bo w sumie też, wiecie, no staram się dla was zrobić jakiś tam, powiedzmy, prezencik po długiej nieobecności i obecności tylko i wyłącznie na shortach. Więc w sumie chyba wam się seria z Catsim spodobała, bo pierwszy odcinek, jak na moje długie filmy, przyjął się naprawdę bardzo dobrze, dlatego że ma na daną porę chyba 76 wyświetleń? Z TikToka powiadomienie. Generalnie przepraszam, że powiadomienia tak przychodzą z TikToka, ale no wiecie. Ja aktywna jestem na wszystkich social mediach, więc trzeba tutaj rzeczy jednak wybaczyć waszej kochanej białej wilczycy. Czy tutaj, kurna, mi te kaczki zaraz dziób wydziubią z oczów? To jest kot w ciąży, niewychowane kaczki, no co za jakieś dziwne stworzenia. Muszę biegać w koło, żeby...
To jest moja strategia bojowa z Wildcrafta. Biegaj w koło. To jest najlepsza strategia. Chociaż ta gra oferuje jeszcze inną strategię, czyli zblokuj przeciwników. To była jedna z najlepszych strategii, ale niestety <laughs> teraz jest tylko biegaj w koło. Ale generalnie polecam wam te dwie strategie, one w tych grach się po prostu sprawdzają jak nic innego. Dzisiaj w ogóle mam jakiś mood na nagrywanie, więc bardzo możliwe, że wleci znowu 15 odcinków na kanał. Ale to nie jest aż takie w sumie złe. Z perspektywy patrząc na to, ile nie wrzucałam tych filmów. Jezus, ja zapomniałam znowu, że wiewiórki są agresywne. Pomocy! A wiewiórki mnie gonią. Że teraz mi się przypomniał ten odcinek Fineasza i Ferba Wiewiórek w gaciach mam. To jest dziwny odcinek. Nie! Nie zabijaj mnie! A Pab. No biją ty, niewychowany kotku. Nie, nie, nie. Idź ode mnie. Wklęsła wiewiórko. Jest! Boże! A, jeszcze zajączka mam zabić. Nieważne. Idziemy teraz po szczurki i chyba już będę mogła iść na chałupkę i tworzyć nowego kotka. W sumie ja tutaj będę pokazywała wam cały mój progres w odzyskiwaniu utraconego poziomu ze straconego konta. Miałam 150! Boże, ja nie ogarniam życia. Jak ta gra mogła mi takie coś zrobić? Ja jestem takim wiernym graczem. Boże, ja nigdy w życiu nie powiedziałam nic złego o tej grze. Jedyne co, to kiedyś się wściekłam i właśnie przez to, że moja właśnie ta przyjaciółka straciła konto, to się kurde wściekłam. A to tylko jeden raz. I to tego tak w złość. Przecież to jest nie po Bożemu, tak. No kurde. Właśnie, teraz będę miała jeszcze więcej trochę pieniążków. Jezus, jaki ten kot jest kanciaty. I to z jednym kotkiem. No błagam. Dobra, teraz tu idziemy do house'a naszego. W ogóle to ja mam hajs, żeby kupić więcej rzeczy w tym domu, więc też może być, też będziecie świadkami, jak dekoruję swój dom. Czemu ja jestem taka wolna, matko, jeden zaraz mnie coś przejedzie na tej ulicy. No właśnie o tym mówię.
Inteligentnie, po prostu inteligentnie. Muszę przejść koło domów swoich sąsiadów. Czuję się, jakby ten kot biegł w slow motion. Błagam, co jest z tym kotem? Ja naprawdę nie wiem, czy ten brzuch go tak blokuje, czy co. W ogóle z innych simulatorów też będziecie mieli u mnie serię. To będzie takie odzyskiwanie po prostu swojego progresu. I co? Je, kotek się urodził. Kotman. Będzie się nazywał Kotman. Będzie chłopczykiem i będzie miał takie umarszczenie, bo nie kupiłam innego. W sumie stać mnie na inne, ale chciałabym wydać jednak te pieniążki na rozbudowę domku. Tutaj pamiętam, że miałam do kupienia i kuchnię, i to takie to. Ale to ani na to, ani na to mnie nie stać. Super, świetnie. A tu jest za 5000, to w sumie mogłabym dozbierać jeszcze. Ale to niestety już w następnym odcinku, ponieważ tak. I to Jezu, jaki ten kotek jest malutki! Ja zapomniałam, jakie te kotki są malutkie i słodziutkie, a on jest taki łapkowaty. Dobra, ludziska, żegnam się z wami. Pewnie wleci jeszcze następny odcinek z innych takich typu symulatorów dzisiaj. Także do zobaczonka, do widzonka, do następnego. Bye!